No to, to mamy zwierzątka małe i duże. Tak, pocałuj hucia, pocałuj hucia, no. No pocałuj hucia, no. Tak, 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 tak. Czekaj, muszę oddalić. No co? Pokaż, jakie ma zwierzątko tutaj. Ojejku, jejku. A kto to jest? A, jakiś boberek.
Świetnie, stańcie teraz przy kolumnie bliżej troszkę. Dobra, bliżej twarze. Okej. Aneta, nie marszcz czoła. Karolinka, uśmiechnij się.
Jak się bawi piesinek, tak. A to huciu, o, jaki, jaki zazdrosny.
Świetnie, stańcie teraz tam przy, przy barierce jeszcze raz.
Tak, jaki zazdrosny.
Bliżej twarze, bliżej twarze. Dobra.
Tamten już dożył, doszedł do siebie, no.
Fajnie.
Bo wczoraj to była tra- wczoraj to była tragedia z nim.
Dobra, uśmiechnij się, dotknij kolczyka, dobra?
Dzisiaj już lepiej. Cały czas pod kontrolą jest moją, muszę go wyprowadzać co chwilę. Po prostu stres, stres, bo to popi.
Gdzie jest Malika?
Trzy miesiączki dopiero ma.
Znajdź Malikę, proszę, dobra?
No ale już większy nie będzie.
Przyjdzie Malika i zaczynamy.
Śmieszne ma te nogi długie. Idzie jak inteligent, jak gentleman, jak jakiś taki, taki machut angielski. <laughs> Ojejku, jejku, jak on tam się mści na tym. O jeny, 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 co ty robisz, co ty robisz, piesinku? Ale męczysz tego bubra. Bobra. Kto tam idzie?
Tak?
Kto tam?
Szczęść Boże, mogę w czymś pomóc?
Kto tam idzie? A kto tam się tak znęca nad tym bobrem? No, no, kto tam tak się znęca nad tym bobrem? Kto tak, tak się znęca nad tym boberkiem?
Wszyscy jesteśmy Boga.
Ojej.
Słucham.
Słyszałam, że ksiądz pomoże ludziom w trudnych sprawach.
A jeżeli tylko potrafię.
No, trafiłem mu jedną zabaweczkę. Będę musiał
Proszę odebrać, bo inaczej nie porozmawiamy.
zamienić. Znaczy zamienić te, to gdzieś wyrzucę. Nie odniosę z powrotem.
Halo.
Wezmę inne. Takie właśnie te zwierzątka.
Co ona sobie wyobraża? Przecież gdyby nie Tomek, byłaby nikim. Uspokój się.
Tak, bo to jest dziecko potrzebuje tojsy takie małe.
Może zaraz sama stąd wyjdę?
No. I tylko czeka, kiedy się położę, bo zaraz chce iść ze mną spać, no. <laughs> No to nic, no to dobrze, niech chociaż poczuje, może ma swojego pana jednego. O, spadła mu zabaweczka. No i już na podłodze z nią walczy.
To ja nie mogę już dłużej. Dobrze. Dobrze, zleżę sobie.
Ale daje czadu, daje czadu, czadowni z niego jest straszny.
Mhm. Hej! No co? You like going to bed? No jest piękna pogoda w tej chwili. Jest po piątej, no czas iść na spanie.
To jest do przecierania zupy. Babcia tego nie rozumie?
Mhm.
No oczywiście, że rozumiem.
No co to za zakład fryzjerski w kuchni?
No przecież znowu światło padło w łazience.
No to trzeba poprosić Piotra, żeby naprawił.
Dziękuję bardzo. Właśnie naprawił.
A może on tak specjalnie, tak naprawia, żeby się zaraz popsuło, co? Natalia się, proszę księdza, teraz stylizuje się jak te modelki z pałacu. No biedny Piotr, tak.
Jakie modelki? Ja nic nie wiem.
No, ten fotograf, no ten, co on dostał taką ważną nagrodę, to teraz przyjechał i robi zdjęcia do kalendarza.
To Duszyński fotografuje modę, tak?
O tak.
No dobra, no to więc kończymy.
Księdzu takie laski z nim przyjechały.
Że? Że co?
No Natalia teraz musi wyglądać tak jak one. Ale nie wiem, nie wiem, czy coś takiego.
Huciu przeżywa strasznie. Tak, tak, tak. Chodź, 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 chodź.
Niespiekowane siksy.
Ojej, jej, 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 jej.
Znam się bardziej.
Ale się cieszy. No to jest najważniejsze, że odżył, odżył. Bo wczoraj to był straszny, no. Wystraszony.
Powiedziałam jej, żeby potarła.
Dzisiaj już zaczyna szczekać.
No, ona jest mądrzejsza.
I już jest całkiem inaczej. Już pojadł sobie troszkę, tak. No i pomalutku się oswoi tutaj z panciem. No dobra, na razie kończymy. No i baw się.
Pracuję w domu.
No, dobranoc.
Tak, zgodziłem się zrobić kalendarz.
Bo ja idę spać.
Część pieniędzy przeznaczona jest